Staring at herself in the mirror on the restroom door.
Hej wszystkim! Dzisiaj Wam pokażę, jak świeci e, halogen pięćdziesiąt watów I P sześćdziesiąt sześć. Jest to światło z mojej latarki, e, bardziej powerbanka e, rozruchowego do akumulatorów w samochodzie. Jak widać, widzimy e, wszystko, powiedzmy, jak na dło-, jak na dłoni. W kamerze może tego, może tego nie będzie widać, ale zobaczcie, co się dzieje, jak włączę. Proszę bardzo, jest to sprzęt pięćdziesięciowatowy, LEDowy, na którym można bardzo dużo obiektów oświetlić. Nie wiem, jak to pokazać, ale chyba na kamerze, na kamerze widać. Zobaczcie, jaki to jest efekt. Wszystko widać. Tam zobaczcie w oddali, co jest. Działka ma tysiąc metrów. Ona sięga aż do tego płotku. Wow. Dla porównania moja latarka ledwo się choinkę oświetla, a jest naprawdę bardzo mocno. Zobaczcie. Wszystko widać na dłoni, a tutaj ta latarka, znaczy halogen, daje sobie radę. Normalnie oświetla tam i tam sąsiadom płot. Super. Tylko jest tam bardzo daleko, tysiąc metrów od nas.